Witajcie! Czy jako dzieci uwielbialiście klocki Lego? Jestem prawie pewien, że tak, no bo w końcu kto ich nie lubił? Zapewne większość z Was marzyła też o ogromnych projektach z owych klocków, lecz były to bardzo odległe myśli. Po obejrzeniu tego filmu zmienię jednak Wasze podejście, gdyż jak się okazuje, wszystko jest możliwe, jeśli tylko bardzo tego chcemy. Raul Oaida to 21-letni chłopak, który własnoręcznie zbudował rzeczywistych rozmiarów samochód właśnie z klocków Lego. Jednak to jeszcze nie koniec, gdyż auto Raula jeździ i to bez kropli paliwa. Mam nadzieję, że choć trochę Was zaciekawiłem, zatem miłego oglądania. Oto i sprawca całego zamieszania. Ma na imię Raul i widzicie, jak pracuje nad swoim projektem, którego ukończenie zajęło prawie 2 lata. Jednak gdyby nie pomoc 40 donatorów, którzy przekazali Raulowi fundusze na ten niecodzienny projekt, auto prawdopodobnie nigdy by nie powstało. Zatem widzicie, jaką moc mają strony crowdfundingowe. Oprócz owych darczyńców, Raul otrzymał ogromną pomoc od przedstawiciela handlowego i specjalisty do spraw marketingu z Melbourne, Steve'a Samartino. Łącznie udało się uzbierać kwotę 22 tysięcy dolarów, które wykorzystano w idealny wręcz sposób. Auto Raula składa się z 500 tysięcy klocków Lego, które, jak dobrze wiecie, nie są tanie. Jednak spośród całego projektu to silnik zasługuje na najwięcej uwagi. Oczywiście również został stworzony z małych klocków. Serce auta składa się z 4 oddzielnych orbitalnych silników, z czego każdy wyposażony jest w 64 cylindry oraz tłoki. Łącznie zatem mamy 256 tłoków, które napędzane są przez sprytnie ukryty kanister na sprężone powietrze. Jeśli chodzi o osiągi, nie są one zawrotne, gdyż wynoszą nieco ponad 30 km na godzinę prędkości maksymalnej. Ale jak na auto stworzone własnoręcznie i to z klocków Lego, come on, możemy to wybaczyć. Jak mówi sam konstruktor, z tyłu pojazdu schowane są butle ze sprężonym powietrzem, które wprawiają w ruch tłoki, a te napędzają cały pojazd. Zatem zamiast spalania paliwa wypuszczane jest powietrze. To już wyższy poziom ekologicznych aut. I to właśnie ekologiczne podejście do tworzenia pojazdów było jednym z powodów, dla których Raul podjął się zbudowania tego samochodu. Chciał on w ten sposób udowodnić, że da się stworzyć auta w pełni ekologiczne i to nawet używając tak banalnych materiałów jak klocki Lego. Większość osób nie ma pojęcia, że istnieje takie coś jak napędzanie samochodu powietrzem, a dzięki Raulowi ta wiedza na pewno bardziej się rozprzestrzeni. Swoją drogą, czy wiedziałeś o takim sposobie napędzania pojazdu? Daj znać w komentarzu.
Projekt nazwany został jako Super Awesome Micro Project, co w wolnym tłumaczeniu oznacza super niesamowity mikroprojekt. Jednak jako że to klocki Lego były budulcem tego pojazdu, jego fotele nie są zbyt wygodne, co widać po samym zdjęciu. Auto powstało w Rumunii, czyli ojczyźnie Raula, a kolejno przetransportowano je do Melbourne. Zarówno Raul, jak i Steve zgodnie przyznają, że auto rozpędza się do 30 km na godzinę, ale wolą jeździć wolniej, gdyż istnieje zagrożenie wybuchu, który spowodowałby sprzątanie setek tysięcy małych klocków Lego, zatem nie ma im się co dziwić. Wiadomo też, że klocki mają swoją wytrzymałość, jeśli chodzi o ciśnienie powietrza znajdującego się w pojeździe. Dodatkowo temperatura wytwarzana w silniku jest dość wysoka z powodu, że nie stworzono żadnego chłodzenia za pomocą przykładowo cieczy. Nie zmienia to jednak faktu, że jest to auto piękne i niezwykle wyjątkowe. A ty? Co sądzisz o samochodzie z Lego Raula? Koniecznie daj znać w komentarzu, a przypnę ci serduszko. Zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, aby nie ominęły cię przyszłe, równie ciekawe materiały. Dziękuję i miłego dnia. Cześć!